Hej, witam was w tym odcinku. Ostatnio miałem okazję zaprezentować wam I S A pięć w takiej krótkiej prezentacji. Dzisiaj chciałem rozegrać dwie bitwy na żywca tym czołgiem, także aby nie przedłużać, wejdźmy już do bitwy. Bitwy. Jak rozegram, tak rozegram, jak będą do dupy, to będą do dupy, jak będą dobre, to będą dobre. Z tym, że nie chciałem za bardzo walczyć od razu z dyszkami, tak liczyłem, że będą na początek dziewiątki, a potem dyszki. Bo jak wygląda to ogólnie z losowani? Z losowaniami. <laughs> Z losowaniem tego czołgu. Zazwyczaj mam dziewiątki w bitwie, potem jak już to ósemki ewentualnie, a dychy to miałem na razie dwa razy tylko. To jest moja druga bitwa na dychach, także e, macie tutaj świetny obraz tego, jak ten czołg jest losowany. Przy-, przypominam, dwanaście bitew do tej pory rozegrałem. I co? Przy takim losowaniu warto, wydaje mi się, rozejrzeć się za lewą flanką. Mają bardzo mało czołgów ciężkich. Yy, dziesiątego tieru nie ma żadnego, dziewiątego też nie ma żadnego. Jest tylko jeden tedek. Ym, spokojnie mogę jechać w lewo i liczę, że coś tam pojedzie ze mną. Kliknę tutaj sobie dwa razy. For fun. I tak, odcinek nie ma za zadania przekazać żadnych wartości e, merytorycznych, czy jak ktoś tam mówi. Też za mądre słowo na mnie. Nie, ale, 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 yy, chciałbym odpowiedzieć na kilka takich pytań, które widywałem w komentarzach. Przede wszystkim, yy, no, kiedy kampania? To pytanie męczy wszystkich graczy, nie tylko was, ale również mnie. Jakbym miał jakąś klauzulę, że nie mogę powiedzieć, to bym to tak dobrze ukrył, że i tak by nikt się nie skapnął, a tak na serio to nie wiem, ale chciałbym wiedzieć. Domyślam się, że w przyszłym miesiącu, pod koniec przyszłego miesiąca. Dlaczego tak myślę? Przecież ja nie myślę. Em, ponieważ Wargaming chciałby jakoś zachęcić graczy do gry wakacje. Tak sobie pomyślałem, zaraz koniec tutaj roku szkolnego. Uczniów jest no, wiele w wocie, tak? Dużo osób gra w takim wieku szkolnym i trzeba będzie ich jakoś zachęcić do gry, żeby nie jechali na wakacje, tylko grali, walczyli o czołgi, nagrody. No i wydaje mi się, że dobrym rozwiązaniem. Ja bym przynajmniej na miejscu Wargamingu tak postąpił i to jest dobry pomysł. Ja tam mógłbym, ja tam mógłbym pracować w Wargamingu, nadaje się jak sto pięćdziesiąt. <laughs> Także słuchajcie, spodziewajmy się e, już niedługo, pewnie przed wakacjami, czerwiec, Co więcej, yy, pytania były, jak będzie taka kampania wyglądała. Na to pytanie nie mogę odpowiedzieć, bo też nie znam odpowiedzi, ale mogę też się domyślać. Yy, I jeżeli chodzi tutaj o takie, no pierwszy, co pierwsze mi do głowy przychodzi, to, to będzie taka dłuższa kompania, kompania, kampania, yy, czyli z miesiąc pewnie by z-, mogła zająć. Oj, Tigery drugie, kurka. Dajcie mi chwilę powalczyć. Yy, znaczy ja umiem mówić i gadać, ja grałem w Pandzie, ale dobra, nie zacznę drugiego tematu, przyjdę do tego za chwilę. Jeżeli chodzi o właśnie te bitwy, to wydaje mi się, że to zajmie tak z miesiąc i żeby zdobyć czołg, trzeba będzie po prostu grać, nie, bitwy. Yy, w, w mój dom jest strzelno, ty... O Boże święty. Dobra, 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 Lorraine, no help! Help! No psz... Ja pierniczę, no... No jedź tu ktoś! Co? Zaraz, chwila, moment. Do kolejnej bitwy. To, co widzieliście, to było małe nieporozumienie, już jestem spokojny, zjadłem obiad i jestem gotowy do kolejnej bitwy. I tak, mówiłem o, pamiętam, yy, Clan Warsach. I tak, aby zdobyć ten czołg, no trzeba będzie niestety być w klanie, który no nie jest najsłabszy. No przyznam otwarcie, jeżeli mam być tutaj w stu procentach szczery, nie widzę szans na zdobycie tego czołgu, jeżeli gracze będą grali sobie tam trzy cztery razy w tygodniu i to będzie klan taki przeciętny, to musi być lepszy klan, także radzę zastanowić się, może nad zmianą klanu chociażby, żeby zwiększyć szanse na zdobycie czołgu. Nie znam zasad, jakie będą, żeby zdobyć ten czołg, jak zdobyć najwięcej punktów i tak dalej, ale tak po prostu się spodziewam, tak zawsze było i tak pewnie będzie, no bo jednak inaczej to byłoby bez sensu. Tak zawsze się to robi, żeby najlepsi skorzystali, którzy i tak już mają dużo. No to jest nie fair, ale tak, no takie jest życie. Życie nie jest sprawiedliwe i sam się raz, nieraz o tym przekonałem. Natomiast o czym ja mówiłem jeszcze? A, podam przykład wam dobry. Na przykład nawet chociażby z tymi misjami głupimi. Mój tata yy, gra sam, nie ma czasu tam grać codziennie i tak dalej, ale jak już gra, yy, to gra zazwyczaj sam i yy, no nie może robić misji, nie może zdobyć czołgu, nawet nie ma sztuga jeszcze, rozumiecie? To, to jest według mnie właśnie problem, który był z misjami. Co to za misje osobiste, które nie są osobistymi misjami, tylko yy, tak naprawdę plutonowymi. Przez to nie zdobył sztuga jeszcze, mimo że gra i według mnie zasłużył na sztuga chociaż głupiego. Po prostu nie gra w plutonie, a ze mną to i tak nie zrobi wszystkich misji naraz, za mało gramy ze sobą. Natomiast z C W K-ami jest właśnie podobnie, tylko że trochę na większą skalę. Też jeżeli gramy sami, gramy, yy, sami, no to nic nie osiągniemy, musimy grać w klanie, w zespole. Przy okazji mówiłem wam o tym, że <laughs> to akurat jest śmieszniejsza historia. Zależy jeszcze jak to powiem, bo pewnie powiem to do dupy, jak zawsze. E, w Pandzie zawsze, no nie powiem, że był rage, zawsze, ale no nie byliśmy dla siebie zazwyczaj zbyt mili, w sensie takim w trakcie bitew, <laughs> krzyki i tak dalej, i tak dalej, ale powiem wam jedno, dzięki temu człowiek się potem już tak nauczy grać, że nic go nie rozprasza. Pamiętam sam dobrze, jak to było tam, jeden gra, siostra płacze w tle, ja gram, <laughs> lodówka pracuje, <laughs> zmywarka coś tam robi, pralka coś tam, mama gotuje, to są warunki, w jakich trzeba było walczyć w Pandzie. No i trzeba było siebie słyszeć nawzajem, co i tak nie było trudne. I dlatego, jak pokazuję teraz wam tą serię z bitew e, siedem na siedem w turnieju Mangled Metal e, Cup, to jest sezon dziewiąty, to tam często jest właśnie tak, że dużo osób naraz coś mówi. I dla mnie, jeżeli os-, dużo osób coś mówi, to nie jest problem, ale wiem, że dla wielu graczy to jest. Dlatego, jeżeli się dziwicie, jak ktoś yy, analizuje te wszystkie informacje i przyjmuje do wiadomości, to powiem wam, że nie przyjmuję wszystkich, zazwyczaj przyjmuję tylko część. Ja pierniczę, no przecież to jest jakaś masakra. Nikt mi nie pomoże. Um, sam dobrze wiem, że jak grałem i było dużo informacji, to po prostu brałem do wiadomości to, co mnie interesowało, to, co jest zbędne, to po prostu od razu wywalałem i nie analizowałem tego. Tak się właśnie robi, że jeżeli jest taka... To jest problem takich gier, gdzie jest więcej niż pięciu graczy właśnie. Że bardzo dużo wiadomości jest w, kilku, w ciągu kilku sekund i trzeba przeanalizować je.
Zebrać to najważniejsze. Ja pierniczę, no co to było w ogóle? E, setkę tam jest. Dobra, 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 dobra. Lew, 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 lew. Dobra. Spoko. A powiem wam, że na takich offline'ach na przykład to w ogóle jest już tragedia, bo tam to dopiero jest hardcore, jeżeli chodzi o właśnie komunikację ze sobą graczy. Mi się wydaje, że oni siedzą tam sobie zamknięci, nikt nic nie słyszą, ale tak naprawdę nie da się w ogóle grać w takich warunkach bez takich yy, na uszach nałożonych drugich słuchawek, które tak naprawdę tylko wyciszają wszystko. Normalnie to po prostu nic nie słychać. Dobra. Kolejny. Gdyby ten strzał trzy dwa wszedł wcześniej i strzał w siedem pięć, to by było super, ale tak się nie potoczyło pięknie. Zagram jeszcze jedną bitwę. O czołgu prawie nic nie mówię, ale i o bitwie też nic nie mówię, no bo to wyjeżdżali na mnie. I to jest właśnie problem tego czołgu, jak gram na tym koncie. Ehm, ale to się każdy domyśla. Widzą ten czołg gracze, to chcą go zabić, bo mogą mieć potem go zaliczonego do tych... Yy, jak to się nazywa? No do tej listy z fragami czołgów. To właśnie, to jest, to jest ekspert czy jakoś tak, tylko że ten czołg akurat się nie liczy do eksperta, bo jest premiumem, a z tego co wiem, premiumy nie są doliczane. No i tak nie najgorzej, dziewiątki. Na razie były raz dychy, raz dziewiątki, teraz będą ósemki. Tak? Dziewiątki. No widzicie, nie, nie jest stosowany ten czołg wcale dobrze. I klasztor znowu, to jest... I niech ktoś mi powie, że to jest R N G, ja jestem... <laughs> Jeszcze ten sam cap. To ja już y, od dawna mówiłem, że y, losowania graczy są losowe, ale z mapy na bank nie są losowe. Nie ma takiej opcji, bo jak to jest, że w ciągu dnia, ja zagrałem jedną, jeden raz bitwę, wylosowała mnie na Dębinę z bazy y, A, y, wyłączam grę, bo nie lubię tej mapy, wracam po wieczorem i gram Dębinę z tej samej bazy. To jest niemożliwe według mnie. Także ja jestem zdania, że wszystko jest losowe w tej grze, R N G i tak dalej, ale nie przekonają mnie, że mapy. Nie ma takiej opcji. To jest... Wiecie, jaka jest szansa? To Flotka prędzej wygrał niż dwa razy A P i trafi, jak będę chciał. O, jak będę chciał. Na malinówkę, żeby mi wylosować do misji, to ja musiałem trzy dni grać. O, <laughs> tak było. Nikt nie pamięta. Ja, ja to po prostu tak te misje mnie wykończyły WOTA w ogóle. Ostatnio w ogóle, no mniej gram WOTA, przyznam szczerze, mniej, mniej. Ale nie dlatego, że może nie chcę, tylko że Nie miałem może czasu. A, no ostatnio to też źle się czułem, bo, bo miałem wirusa, ale to wam nie będę opowiadał, bo to smutna historia. Trzy dni leżenia w łóżku, nic nie robienia. Oczywiście filmy były, bo nagrałem wcześniej. To też jest dobry trik, nagrywa się filmy przed. W razie jakby się umarło. <laughs> A, to nie było śmieszne. Ale w razie gdyby właśnie się źle czuć albo coś, nie mieć humoru. Eee. No i co? Mapa, klasztor, wiadomo. Nie pojechałem teraz w lewo, bo jestem wkurzony, tam jest woda i niebezpieczeństwo duże utopienia się. Tu też jest woda, ale liczę, że mnie nie spotka ta woda za bardzo. Um, E pięćdziesiąt. Wiecie, ta dziewiątka to i dwa. Twarda wieżyczka, chłopaki. Ja powiem wam tak. Może jestem I S pięć, kreska review, kreska trzydzieści sześć, ale dalej mam trochę umiejętności multiego. <laughs> Ta kreska dolna to nie pamiętam, jak to się czytało. Ja pierniczę. Ja w ogóle nigdy nie lubiłem tych oznaczeń. Trudno mi je zapamiętać. Spacja? Coś takiego. Dobra. Obróciłem się tym do wroga i powiecie, co za kretyn, ale to dlatego, że wiedziałem, że trafi mi za zero. <laughs> Taka, taka technika, milorda. Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga. Wyjeżdżamy, wyjeżdżamy. Gąskę naprawię, bo bym się pewnie odbił. Trzeba strzelić mu w dolną płytę. Dobra, Afkarung. Ja powiem tak. Ja cię zasłonię. Ty sobie strzelisz nawet, tylko daj mi i nie blokuj mnie, okej? Chłopie, spoko? O kurna. Ym, pewnie zauważyliście, że w tym, w tej paczce modów swojej, w tym patchu nie dodałem tego panela Gambitera, tylko damage panel taki mniejszy. On jest bardziej przejrzysty, mniej informacji na ekranie, a ja jestem zdania, że czym mniej informacji, tym lepiej dla gracza. Dlatego no po prostu nie jestem fanem slainowych e, modyfikacji, które teoretycznie umożliwiają wybranie sobie modów, ale i tak nie jestem ich fanem. I co to jest? Nie mogę armata puścić, minus... O kurde, dobra, słuchajcie. Chłopaki, ja przyjmę plecy. Ale przecież oni tu wjadą zaraz na nas, przecież tu jest dużo czołgów. Co to w ogóle jest? Tu jest więcej czołgów na bank. Ej, no.
Ja jestem zdania, że jesteśmy w dupie trochę. Dobra, side scrap. Inne metody tankowania. Dobra, pięknie, Charioter, pięknie, chłopaku, dobrze. Ja sprawdzę, czy tam setki nie ma. Jest seta? Nie ma sety. Obracam się i pomagam naszym. Yy, siedem pięć? Dobra, to w nogi. Nie, to w nogi, nie, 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 to w nogi. Ale nie, to tak, tak nie, bo... Seta, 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 seta. Myszkę zmieniłem jeszcze. A, tak, myszkę zmieniłem, bo mi... O, to też mogę powiedzieć. Miałem dwie myszki Razera, DeathAddery. Jedna wersja dwa tysiące trzynaście, to nie jest żadna reklama jak coś. I raz y, teraz Chromę mam. No bo lubię te myszki, po prostu są wygodne dla mnie, ale... Jeśli ma być szczery, dwie mają problem z double clickiem. Po prostu są tak beznadziejnie wykonane. Są dobre, ale są beznadziejnie wykonane i... No po prostu jest double click. Ja klikam raz i strzelam dwa razy. I to jest, no, no sorry, to jest tragedia jak na myszkę. Także nie ma opcji, Mus- musiałem zmienić. Jak byłem kilka lat temu w potrzebie, też miałem myszkę e, zepsutą, to chciałem nową, to właśnie kupiłem sobie taką tanią jakąś. Może nie z Biedronki, ale no, taką tańszą. No i z niej teraz korzystam. Chwalę sobie. Wytrzymała, działa, mój tata też korzystał. Jakaś Fortecha. A Fortech to dobra firma. Tania. Znaczy tania. <laughs> Tanie myszki, ale dobre. Działają. To była już bardziej reklama, ale nie była, bo co ja tam wiem. Dobra. Kombinuję. T trzy dwa? Dupa trochę. Przebił mnie. Eee. No przebił mnie niestety. Dobra, zobaczmy, już nie będę więcej grał, bo to byłoby bez sensu. Trochę postrzelałem, no. Gdyby nie ten siedem pięć, to może byśmy tam nie musieli uciekać. Zobaczmy, co się dzieje tutaj na mapce. Jeden nasz I S trzy kapuje, Charioter jedzie na plecy, zdejmie pewnie tego, Lew ucieka, bardzo dobrze. Dobra decyzja, niech ucieka, niech ucieka. I S trzy niech strzeli w tego.
A, w ogóle też. Dobra, I S trzy. O Boże. T trzy dwa w plecy mu strzela, ta. Właśnie zastanawiałem się, strzelić tego I S dwa czy T trzy dwa. Dobra, pięknie. Ale za, za wrak, za wrak, za wrak, za wrak. Zdąży, zdąży, zdąży. Jest. Kurna, dwa zdjął. Ten I S dwa, dobra, on tu jedzie. O kurde, dobra, ale on ma cooldowna. Da radę, da radę, ja w niego wierzę. Widać, że ma mózg, no zdjął czołg do przodu od razu pod wrak. Nie wiem, jak jest dobry, ale wydaje się dobry gracz. No dobra, ale nie może, nie może tak wyjeżdżać, bo y, odsłania wtedy wieżę. Ona nie jest twarda i T trzy dwa ją przebije. Z góry, on jest na górze, on jest w dole tutaj trochę. Znaczy no, trochę w dole. Ładnie tam strzela Charioter Isu, pięknie, dobrze. Nikt nie dojedzie, nie ma opcji, nie dojadą. Jak będą chcieli przyjechać, to T D ki e, zrobią swoją robotę. A Art to ja nie wiem, czy ona podziwia mapę, jeśli nie ma fraga żadnego. Można nie mieć fragów, można mieć damage, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj tą Artą koleś dużo robił w tej bitwie, tak średnio na jeże to wygląda. Dobra, T trzy dwa, zdejmij go Isu. A, do przodu, bo ci widać, chłopie. A, nie celuję pewnie w niego. siedem pięć. Zobaczmy I S A trzy. W jakiej jest sytuacji. Niepotrzebnie ryzykuje tutaj wychylanie się. Za wrak. Dokładnie. I tak stoisz. Chyba Artę to była, bo dwa czołgi naraz. Wreszcie, dobra, ładnie, ładnie. Mówiłem tak, jęczyłem na tą Artę, ale dobra, dał radę chłopak. Dobra. Dwa razy przestałem mówić w trakcie jednego odcinka. To się rzadko... Nie, to się często nie zdarza, no tak. Trzeba zamieniać kolejność słów. Jak ktoś myśli, że dobrze, to znaczy, że źle i trzeba mówić odwrotnie. Tak, żeby było źle, ale jest dobrze. Tak, bez sensu. No i dobra. No teraz wszystko w rękach według mnie Chariotera, bo on jest lepszym graczem trochę od tego Isu. Przynajmniej tak się wydaje. To Isu trochę za bardzo się kręci na moje oko. Tak próbuję, wie, chce dobrze, ale nie wychodzi dobrze. Charioter natomiast, no widzę, że jest bardzo inteligentny, od razu reaguje szybko, podejmuje decyzję w kilka sekund. Świetna decyzja w ogóle jest objechanie według mnie. Wyjedzie, strzeli po T trzy dwa. Wierzę w niego. Ale ma szczęście niestety.
Więcej T trzy dwa. I się, no i po, no i to jest właśnie to powiedziałem, to, tak? Nie ramuj! Nie! Dobra, fart. Ale Charioty to nie jest najlepszy czołg do ramowania. Zobaczcie, on stracił sto trzydzieści dwa H P. Jakby T trzy dwa przeładowało na czas, to bym się nie zdziwił nawet. Mógł mieć krótkie działo, cholera wie. Tak czy siak, ładna bitewka nawet z mojej strony. Dostałem medal Popiela czwartej klasy, <laughs> pierwszej klasy. No niestety to nie były takie dobre bitwy, jak pokazywałem wam w odcinku recenzującym ten czołg, ale, ale uważam, że to nie jest najważniejsze. Pogadałem sobie, wy sobie posłuchaliście. Nie wiem, czy ktoś dotrwał do końca. Znowu mogę powiedzieć, że brawa się należą tym, którzy wytrwali. I co? Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Dużo głupot, ale powiedziałem na początku. Ostrzegałem tak, że nie, łapki w dół za to nie możecie dać już. To, to już jest tylko wasza wina. <laughs> Nie no, nie jest, nie ma, nie ma nikogo winy. Wszyscy są w porządku. Dobra. Ja dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam do oceniania, komentowania i subskrypcji kanału. Dzięki i cześć.